Wracamy do domu z naszego kempingu, z naszego weekendowego wyjazdu. Pogoda była udana. Trochę sobie ten wyjazd przedłużyliśmy, bo normalnie był check-out o godzinie dwunastej. Myśmy zostali do godziny osiemnastej. Zostało nam jeszcze piętnaście minut drogi do domu, także niedaleko. E, Dzisiaj wybory w Polsce. Zobaczymy, kto wygra. My nie głosujemy. Ja jestem zdania, Tomek w sumie też, że jeżeli mieszkamy za granicą już parę ładnych lat, to nie powinniśmy decydować o tym, co dzieje się w Polsce, ponieważ nie mieszkamy tam na co dzień, nie wiemy, jak wyglądają przykładowo ceny, za której partii żyje się lepiej, za której nie. E, dlatego my nie głosujemy nigdy w żadnych wyborach. Dajcie znać, jakie jest e, wasze stanowisko w tej sytuacji. Osoby, które mieszkają za granicą na stałe, powinny głosować, czy nie powinny? Pozdrawiamy.